Aj, nie no, muszę iść obudzić. No kogo tam? Mojego męża, moją córkę i moją drugą córkę. Wstawaj, Oliwcia. No co, mamo? Czemu muszę wstać? Bo tak. No dobra. To chodź, obudzimy tatę i twoją siostrzyczkę. Wstawaj, mężu. Wstawaj, córciu. Po co? Po co? Bo tak. No dobra. Ok. Dobra, to co? Gdzie idziemy na śniadanie? Nie wiem, chyba w domu zrobimy. No. Chyba tak, najwidoczniej. Więc siadajcie do stołu. Ja mogę siedzieć obok niej. Dobra. To siądźmy jak zwykła rodzina. Ach, ja mam najlepsze krzesło. Mam najlepsze krzesło. La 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 la. Już się tak tym nie chwal, bo mnie to wkurzać zaczyna. No dobra, już przestań, Oliwka. Co mam przestać? Przestać mnie wyzywać. Ale ona cię nie wyzywa. No, nie wyzywa. No to i. Dzisiaj macie lemoniadę. Dobra, po lemoniadzie. Dobra, no to gdzie? Może pójdziemy na zupkę chińską? Tak. Dobra, to chodźmy. Dobra, to co? Idziemy. No, weź Oliwko, weź tą małą. A czemu akurat ja? No bo tak, bo tak. Dobra, wychodzimy, idziemy na zupę chińską. Dobra, jesteśmy na miejscu, tylko wiem, gdzie tu są zupki chińskie. No, gdzie tu można? Gdzieś w tej okolicy, ale gdzie? No właśnie, gdzie? Chodźmy poszukać. Chyba zaraz już nie, pizza. Nie, to są frytki, burgery. O, zupki chińskie. Dobra, zamówię jedną dobrą i trzy pikantne. Tak. Oliwia, weź małą. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Co podać? Jedną zupkę łagodną i trzy pikantne.
Dwa. Serio? Nie ma jeszcze jednej pikantnej? Bardzo przykro. Dobra, to weźmiemy tylko jedną. No, jeszcze taką. Dobrze. Do widzenia, do widzenia, smacznego, dziękuję. Dobra, to co? Idziemy do stołu. No. Mamo, powiem ci, że ja chyba wolę łagodną. To weź tą łagodną. Dobra. To jest łagodna dla ciebie. Mamo, zejdź mi. Pyszne. Dla ciebie łagodna. Aaa! Co się stało? Pikantna zupka! Pikantne, pikantne wody! Poczekaj, ja już idę odnieść miski. Może ci kupię jakąś wodę. Dobra, proszę, zupki chińskie. Przepraszam, macie tu wodę? Nie, nie mamy. Dobra, do widzenia. Dobra, weźmiemy jakąś pożyczę. Można kubek? Tak. Kole, kole. Dobra. Mała, masz. Aaaa! Ach, piece, piece! Dobra, może lepiej już. Zaraz będzie na pewno lepiej. Chłopcze, oddaj mi okulary. Dobrze. Dobra, wyrzucam ten kubek. Lepiej? Tak, tak! Cieszymy się. No, cieszymy. Mamo, możemy proszę, pójdźmy na pączka. No dobra. Jej! Dobra, no to chodźcie. Tylko ja wezmę mamę. Do widzenia. Dzień dobry, poprosimy pączki. Jakie? Dwa wanilie i dwa niebieskie, jeden niebieski i taką pulpetkę. Dobrze, proszę pieniążki. Dobrze, proszę. Dziękujemy. Do widzenia, do widzenia. Dobra, to co, idziemy do domu? No, no, ja.
Dobra, otwieram dom. I dobra, i ja muszę iść do sypialni, idę spać. Ja może pójdę sobie do jacuzzi. A my to co? Dobra, ja idę do siebie, ty idziesz do siebie. No, dobra. Ja idę na biurko. A ja spać. To papa, to na tyle. Pa!